Ja wiem, że to pewnie nie będzie mój ulubiony dzisiaj, ale jest lepszy niż klasyczny, a to już jest dla mnie zaskoczenie. Widzowie, tyle razy jadłem tą kanapkę. Bardziej w przeszłości niż teraz. Dobra, ja jeszcze popełniłem jeden błąd. Cały czas czuję ognistą papryczkę na języku.
Ty frytki masz jeszcze tam przecież.
No, na koniec.
Stygną.
Żurawinę jadłem ostatni raz rok temu, też na teście. To nie jest ulubiony Wojka?
Chyba jest.
Tak coś mi się kojarzy, on lubi.
No ale Wojek się nie zna.
<laughs>
Nie, ale on mówił, że to jest jego ulubiony, a potem było coś w stylu, że jak to testowaliśmy, to jednak powiedział, że słaby jest, coś takiego. Już chyba to nie jest jego ulubiony. Chyba chrzan jest naszym ulubionym tak ogólnie. Ale się wylewa się tego.
Gorzej go zapamiętałem.
Gorzej?
Lepszy niż zwykły.
Lepszy niż zwykły?
No dużo lepszy niż zwykły, bo coś się dzieje więcej. To dla mnie lepszy żurawinowy, mimo wszystko. A myślałem, że tak nie będzie. Nie, nie, nie. To dla mnie zdecydowanie lepszy niż klasyk. Ja wiem, że to pewnie nie będzie mój ulubiony dzisiaj, ale jest lepszy niż klasyczny, a to już jest dla mnie zaskoczenie. Zresztą z jakiegoś powodu on chyba jest zawsze w ofercie, odkąd wszedł. Pewnie ma dużo zwolenników.
Klient musi ten ser z tą żurawiną mieć zawsze, wiesz.
Kurczak.